Desde el cielo una hermosa mañana, desde el cielo una hermosa mañana. La Guadalupana, la Guadalupana, la Guadalupana bajo el Tepeyac. Suplicante juntaba sus
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Po polsku dzisiaj, moi drodzy, jak wiecie, już tydzień czasu na ziemi włoskiej, gdzie jadę do domów modlitwy świętego Charbela, spotykam modlitwa, późnym wieczorem się trzeba pokonać drogę, pojechać, spotkać. No i dzisiaj nad jeziorem di Iseo, piękne jezioro, troszkę dalej, znacie pewnie jezioro Garda, do Bergamo, stąd już niedaleko, ale dzisiaj tutaj była modlitwa, za chwilę udaje się już w rejon Bresci i tak ta misja trwa, ale dzisiaj to ona, ona prowadzi, Matka Boża z Guadalupe. Moi drodzy, w tylu miejscach, tyle spotkań, idziemy do niej, ona stanęła przed Indianinem, a może to Indianin przed nią, nie wiedział, kogo spotyka, Juan Diego. Jestem Matką Boga, idź powiedz, że przyszłam w znaku kwiatów. Dopiero wtedy biskup tam w Guadalupe uwierzył, że ona naprawdę przyszła. Matka Boża, która kocha, która nieustannie przychodzi nam z pomocą. Kochani moi, w tym czasie jeszcze Adwentu, który trwa, ona pyta o miłość w naszych rodzinach, o przebaczenie. Kochani moi, spotykam teraz, wioząc ten opłatek polski i wspólna modlitwa w wielu domach, jak również rozmowy ludzi też bardzo cierpiących, ludzi samotnych, ludzi, którzy utracili pracę, ludzi, którzy chcą na chwilę porozmawiać i chcą przede wszystkim przedstawić swoje prośby. Idziemy do Matki Bożej, ją prosimy, pomóż, a zwłaszcza tym, którzy się zagubili, którzy jeszcze nie spotkali jej. Mówiłem dzisiaj w kazaniu i o dziewiątej rano w języku polskim właśnie tam w domu modlitwy przy jeziorze Garda, a teraz w południe tutaj przy tym jeziorze Iseo razem mówiłem Juan Diego, który nie wierzył, nie był nawet ochrzczony, ale usłuchał Maryję.
Matkę Boga, idź powiedz, że ja przyszłam, że jestem. A ilu jest takich, którzy mówią, że wierzą, ale nie chcą usłychać, usłyszeć jej głosu, nie chcą jej wysłuchać. No i wciąż, moi drodzy, musimy się zastanawiać, czy ja wsłuchuję się w ten głos zaproszenia Maryi, która przychodzi i mówi: weź, oczyść swoje serce dla mnie, dlatego, by tam w tym sercu narodził się Jezus. Moi drodzy, jutro będę też sprawował koło Jeziora Garda, w domu modlitwy w Castelnuovo del Garda Eucharystię i trzeba pojechać dalej, do Neapolu, by pojutrze, w niedzielę, wraz z tymi, z grupą, którą zakładałem trzydzieści lat temu, Jezusa Miłosiernego, już ustaliliśmy sobie, pójdziemy na ulicę Neapolu, bo to czynią bardzo często, by im zanieść coś, by zjeść mogli. A ja pójdę ich błogosławić. Wiozę ze sobą welon Matki Bożej z Guadalupe. Każdego pod tym welonem pragnę schować, by każdy poczuł, że ona broni, że ona jest obok. Ileż łez widzę i przeżyć ludzi, którzy mówią, tak bardzo na to czekaliśmy. Więc i w niedzielę po ulicach Neapolu, a później również i w Rzymie, no i już powoli w stronę Wenecji, gdzie siedemnastego będziemy mieć piękne spotkanie przygotowywane wielu w tamtejszym, chyba jednym z największych domów modlitwy świętego Szarbela. Dzielimy się opłatkiem w Udine jeszcze po drodze, by już powoli zbliżać się e, powoli do Florencji koło Jurzy, gdzie dwudziestego drugiego grudnia, tak bardzo czekam, e, będziemy się dzielić opłatkiem, tak jak z nimi teraz. Każdy będzie mógł otrzymać właśnie piernik w formie świętego Szarbela, który im też rozdaje. Bardzo się z tego cieszą. Ale by tworzyć tą wspólnotę, by stworzyć tę rodzinę, moi drodzy, no i żeby czuć się, że wypełniasz swoje, swoją misję w życiu, tak jak ja, ksiądz, dzisiaj misjonarz Europy, bo tak trzeba powiedzieć, w wielu miejscach, ale po to, by zanieść Jezusa. Kiedy za chwilę będę wśród rodzin, które były skłócone i w tych dniach się pojednały, bo powiedziałem, nie przyjdę, nie przywiozę ołtarza, nie będzie tam Eucharystii u was, jeżeli wy się nie pojednacie. A dwa lata żyją obok, oddaleni od siebie i zrobili to. Zatelefonowali, powiedzieli, pogodziliśmy się, chcemy zacząć od nowa, więc to jest dobry adwent. Dlatego przyjmijcie błogosławieństwo dla każdego z was, z tego miejsca Matko Boża z Guadalupe, Królowo nasza, z nad tego jeziora Di-, D'Iseo, pięknego jeziora tu wzdłuż. Dzisiaj piękna pogoda we Włoszech, mimo że przecież dwunastego grudzień. Niech to błogosławieństwo spocznie na was w każdym miejscu. Niech otwiera wasze serca na piękno Boga, niech otwiera na drugiego człowieka, byście nieśli miłość, prawdziwą miłość. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. No i ta właśnie cały czas Guadalupana. Jak pięknie usłyszeć Guadalupana. Ta pieśń, która porywa serca. Porywa, bo przecież, moi drodzy, wiemy, że w Meksyku dzisiaj
Desde el cielo una hermosa mañana, desde el cielo una hermosa mañana.
wielka, wielka radość.
La Guadalupana, la Guadalupana, la Guadalupana bajo el Tepeyac.